Promy typu roro, czyli roll-on, roll-off, to pływające kolosy, które zamiast dźwigów używają ramp. Samochody i ciężarówki po prostu wjeżdżają na pokład i zjeżdżają z niego na kołach. To rozwiązanie zrewolucjonizowało transport morski, pozwalając błyskawicznie przeładowywać setki pojazdów między portami. Jednym z takich promów był MS Jan Heweliusz, polski statek, który niestety zapisał się w historii w tragiczny sposób. Ale mało kto wie, że już od początku wyróżniał się na tle innych promów typu roro. Został zbudowany w 1977 roku i miał dwa pokłady załadunkowe, co oznaczało, że mógł przewozić dwa poziomy ciężarówek i wagonów, był zaledwie 15 metrów szeroki. Dla porównania, typowe promy z dwoma pokładami, takie jak Stena Spirit czy Princess Seaways, mają około 25 do 28 metrów szerokości. Ta różnica była kolosalna. Wąski kadłub sprawiał, że statek był mniej stabilny, szczególnie przy dużym przechyleniu i ciężkim ładunku. W połączeniu z modyfikacjami, które dodano później, balans jednostki stał się delikatny, jak dom z kart. Właśnie ta niezwykła, nietypowa konstrukcja sprawiła, że Heweliusz był wyjątkowy, ale też ryzykowny. Dziś promy roro są znacznie szersze, stabilniejsze i wyposażone w nowoczesne systemy balastowe, które równoważą masę ładunku. Automatycznie Jan Heweliusz pozostał więc symbolem epoki, w której inżynierowie dopiero uczyli się, jak pogodzić pojemność, prędkość i stabilność na wzburzonym morzu.